Siemaneczko, z tej strony Kaniorek, a dzisiaj pokażę wam top 10 polskich youtuberów. Więc zapraszam do oglądania, yo! A więc na miejscu 10 znajduje się Lord Kruszwil. Obecnie na kanale posiada 1 677 000 subskrypcji. Kanał Lorda jest najszybciej rozwijającym się kanałem w historii polskiego YouTube'a. Na miejscu 9 znajduje się Izak. Obecnie posiada 1 880 000 subskrypcji. Na kanale nagrywa CSGO oraz Fortnite. Na miejscu 8 znajduje się Planeta Faktów. Obecnie posiada 1 966 000 subskrypcji. Planeta Faktów to najpopularniejszy kanał z ciekawostkami na polskim YouTubie. Na miejscu 7 znajduje się Naruciak. Obecnie posiada 2 130 000 subskrypcji. Naruciak komentuje filmy i seriale. Na miejscu 6 znajduje się kanał o nazwie 5 sposobów na. To program, w którym poznacie 5 zaskakujących sposobów na ułatwienie sobie życia lub zrobienie czegoś naprawdę fajnego. Na miejscu trzecim znajduje się Stu. Na swoim kanale robi pranki oraz challenge. Posiada obecnie 3 400 000 subskrypcji. Pranki. Posiada obecnie 3 610 000 subskrypcji. Na miejscu pierwszym znajduje się Blowek. Na swoim kanale robi challenge oraz testy różnych rzeczy. Obecnie posiada 3 730 000 subskrypcji. Jest on obecnie najlepszym youtuberem w Polsce. A więc to na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba oraz lajka, jeśli się spodobało. Więc na razie, yo!